O co chodzi w tym sezonie? Latająca wyspa, tajemnicza... Wyrzuciłem mięso, macie rację. Tak, ponieważ już nie jestem plebsem, już nie jem mięsa. Nom nom. I trzeba zasadzić też, jaki rekord ludzi? 13. Zróbmy tutaj farmę. Czat, robimy wegetarianizm na tym sezonie? Myślę, że to jest wyzwanie, którego mógłbym się podjąć. Którego, nie? To jest celownik. Dobra. Okej, czat, od dzisiaj jestem weganem. Moja dieta to błoto z lodem. Tutaj jest też śmieszna weto. To nie jest coś, co można kupić. Chociaż znając ją, <laughs> byś zaoferował dużo hajsu. Nie no, kituję. W sensie każda osoba ma swoją cenę, nie? Nie mówię tego obraźliwie. Dobra, dobra, whatever. Czat. Swoją strefę zaznaczoną. Evron spadł? F. Efron. Śmieszne, bo F to następna litera alfabetu po E. Evron ma nick na E, a F znaczy, że press F. Pozdrawiam. O, Szymek się obudził. Tak. Czy będzie son na tej edycji? Nie wiem. W tej edycji robimy taki... Ja bym chciał przynajmniej zrobić taki bardziej roleplay. Że ja jestem gofrem, tutaj zbuduję zamek i wiecie. Przynajmniej coś się będzie działo ciekawego. Tabliczki trzeba postawić, mam je w EQ. Co ty robisz, grafie? Co ty robię tu? Muszę tu podpalić. Pochodniami postawiać, żeby tutaj nie... Zaraz ogarnę pochodniami, bo chociaż teraz ogarnę pochodniami. Stak pochodni. Graf zrobił pochodnie, zobacz szoty. Graj po śląsku. Dziękuję, Marcinie. Nie stoję za tym, co zaraz powiem, ale gdybym bardzo chciał duży procent mojej widowni wkurzyć bez powodu, to mógłbym powiedzieć, że ja nie stoję za tym, by the way. Lubię lingwistykę i rozumiem, że ludzie mówią swoje sposoby.
O, nie wiedziałem. Śląski to tylko błędny polski. Są osoby, co tak twierdzą o wielu dialektach, o wielu wariantach, że się powiedzmy języków na całym świecie i to jest według mnie głupota. Ja powiedziałem to w cytacie, to nie jest, co ja myślę naprawdę. A! Wiem, dlaczego wy pomyśleliście, że ja to naprawdę powiedziałem, a nie w cytacie. Bo ludzie ze Śląska są głupi. <laughs> Nie no, bejtuję was oczywiście. Wiem, że trolujecie. Opłata za adblocka, dziękuję Matix. Ty mi sponsorujesz. Nie musisz. Nie no, każdy, kto mnie ogląda przez więcej niż 5 sekund, wie, że ja pierdzielę takie tematy. Dziękuję. Kocham Śląsk, nigdy na nim nie byłem. Ale na pewno bym chciał kiedyś odwiedzić. Nie ma zamku bez studni, więc składam wniosek nieformalny o zaczęcie budowy, zrobienie porządnej brukowej studni. A zgadnij, jak rozpocząłem pierwszy swój odcinek drugiej swojej serii na całym kanale. Najpierw zbudowałem studnię. Widać, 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 kto mądry jest. My. Hello, I'm back. Welcome back. Dlaczego nie lubisz Tijimiego? Bo lubi masło. I śmierdzi. Ale przeważnie do tego, że śmierdzi. Ja rozumiem hive mind czatowy. Ja wiem, że ludzie lubią pisać syf. Ja sam uwielbiam spamować gówno u innych youtuberów. Tak często wbijam do Forsena na stream i piszę taki badziew po prostu, tak żeby razem z czatem. Więc ja do tego zachęcam. Nie chcę być jak youtuber, którego trzeba czekać 5 minut, żeby coś napisać. Cześć Raul, dzień dobry. Witam. A, sorry, przepraszam, jestem tu nowy. Cześć tu nowy, jestem Graf. Haha.
Dzień dobry. To nie jest śmieszne, to było śmieszne 15 lat temu. Haha, mucha.
Na Podlasiu macie internet? To jest śmieszne. Dobra, z tej strony też postawię tabliczkę. Ktoś ma popsute hamulce na osiedlu. Na warzywa. Nie było dzisiaj marchewki w sklepie. F and C. Jakie masz marki akordeon? Marinucci. Jakiś włoski.
On zrobił tak samo jak ja. Zobaczy, że ja zrobiłem to. Widzicie? Bądźcie czat liderem, a nie śledzącym. Chcesz coś z Avonu? W sumie nie. Trochę martwy, mam martwy mem. O nie! Co? On ma piercing! Dobra, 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 dobra. Trzeba robić uniki. Riki, tiki i uniki. Już wiem, dlaczego tak sypnął człowiek. Ten trident bije jak cholera. Ten trident bije jak cholera. Czat w ogóle. Pytanie, które... Zawsze takie zadaję pytania, bo wy jesteście z różnych kątów Polski, wy mówicie różne rzeczy, wy się porozumiewacie w różne sposoby, konik i owca, super. Czat, jak się nazywa kromka, która jest na końcu bochenka? W sensie z samego końca chleba, jak wy na to mówicie? Piętka. Ja słyszałem piętka dużo, ale u mnie zawsze rodzina mówiła dupka. No, niektórzy mówią dupka, niektórzy mówią piętka. Ja słyszałem to i to. Byłem w sensie przyzwyczajony do tego i tego. Ale skocz na konia. Pajtka. Właśnie z tego, co mi wiadomo, to jest najlepsze. O, świnka tam była, super. Ale nie mogę świnki użyć, bo jestem whatever. Two number nines. Bo pajtka to jest kromka, to już jest kanapka. Ciotkę góralkę miałem, co tak mówiła. Skipka. O Boże, odzywa się Śląsk. Polacy. No powiedzmy, zgódźmy się, że albo się mówi dupka, albo się mówi piętka. Śląsk ma pierdyliard nazw na wszystko. T. Jimmy wypadł ze świata. Haha. Koniki! Czat, musimy nazwać koniki. To z tego, że nie mam... To z tego, że nie mam nazewników. Czat. Brązowy koń. Pierwszy nasz koń. Rafał. Pięknie dziękuję. Czat. Spamujcie myślnikami, żeby był reset. Żebym mógł zobaczyć pierwszą wiadomość. Myślniki proszę na czacie. Jak nie wiecie, czym jest myślnik, to do podstawówki wróćcie. Dobrze. Drugi koń. Czarny z małym białym. Jak go nazywamy?
Maniek. Dobrze, to jest maniek. Czarny koń. Koń. <laughs> Bezbłędnie, dziękuję, czat. Jak się mnoży koniki? Printer is brokening. Bezbłędnie, czat. Świnka! Gdybyśmy tylko tamtej świnki nie stracili. My jesteśmy na drugim końcu mapy w tej chwili w ogóle. Więc to będzie nie lada wyzwanie. O! Cursed Minecraft. Balibyście się, czat, jakby to wybuchało. Balibyście się. Urosły krówki? Urosły. Nie. Krówki, odstakujcie się. Fest. Urosły. Jedna krówka... No to tak nie mogę. Pani chyba sypiała z... Pani chyba zdradza męża. Musi pani mu coś <laughs> wyjaśnić. Nie, czat, wiecie, to jest chyba na moim teksturpaku Masta dodał ten... Dodał teksturę krowy, co wygląda jak świnia. Niskoprocentową.